I came to dig, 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 dig. I'll build a city oh so big, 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 big. Just wait a sec, gotta kill this pig.
E, witam, jestem Leny i chciałbym wam dzisiaj zaprezentować w drugim odcinku, jak to jest zrobione, jak zrobić wielkiego grzyba. Ok, kładziemy grzyba na ziemi i dajemy go mączką kostną. Jak nie wiecie, jak pozyskać mączkę kostną, no to pozyskujemy ją z kości. Kość wypada chyba z szkieletów, tak dobrze mówię? Ze szkieletów, no i trzy mączki kostne dostajemy. No i po prostu klikamy na niego mączką kostną, drugim, czyli prawym przyciskiem myszy. No i on nam taki duży wyrasta. Jak go zniszczymy, to z niego wypadają grzyby. Więc szybko można dostać dużo grzybów łatwym sposobem. Ok, mamy dwa rodzaje grzybów. Czerwony, ja tu mówię na to muchomor i prawdziwego, ale okej. Bo to jest pieczarka, o tak. Jeszcze ten brązowy taki i z niego robi się właśnie taki grzyb. Z niego też wypada. Tak, raczej z niego też wypada. Choć mało wypada. Oj. Coś mi nie chce wylecieć. O, wyleciał. Wyleciały. Okej. Dobra. To jedziemy dalej. Jeszcze w tym odcinku chciałbym za-, wam zaprezentować, jak się robi nożyce i do czego one służą. Okej. Dobra, to tak kraftujemy nożyce. Możemy robić y, tutaj albo w crafting table. No i to jest, są nożyce. Mają one zastosowanie do cięcia y, wełny od, mm, od, od, od owiec oraz możemy ciąć yy, winorośle. Ale ważne, żebyśmy nie cięli tak, że tniemy, yy, tniemy tutaj. O, jeszcze liście. Tniemy, jak zetniemy tam wysoko, to nam nie wyleci z innej. Trzeba ciąć po prostu po kolei. No ja wtedy jak będziemy ciąć po kolei, to będzie nam wylatywać. Ok. No i jeszcze jedno, co bym chciał wam zaprezentować w tym odcinku. Ten odcinek jest yy, chyba bardziej, bardziej zaawansowany od poprzedni, poprzedniego. E, chciałem wam pokazać, jak się robi obraz. Tam obrazy mamy różne. Potrzebne nam będą patyki, osiem patyków i jedna wełna. Tak, wełnę wkładam na środek i naokoło patykami. Więc okej, mamy obraz.
Obrazy są różne, na przykład ja tu już mam jeden, tu drugi. Okej. Mo- mogą być takie małe, mogą być naprawdę duże. Nie wiem, czy, nie wiem, czy na-, mi się uda zrobić taki większy. Raczej nie. O, widzicie. Teraz akurat mi wyszło, ale się coś... Okej, nie tu. Tu się postawi. Akurat nie chcą się robić aż takie duże. A, to nic. O! W końcu. No i jeszcze jeden obraz damy tutaj. Żeby było tak, żeby było tak obrazowo, jak ja to powiem. O. O. No i mamy obrazy. Tak. To chyba wszystko. A, chciałem wam jeszcze zaprezentować yy, yy, farmę dyni. Dyni i melonów. Ale niestety melony mi nie urosły. Widzicie? Pusto. Mam tylko ziarno. Pszenicę, znaczy się. No i to chyba wszystko w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie. O. I to było na tyle. Więc żegnam.